W tym video powiem Ci, jak odpuścić opór, by zamanifestować życie swoich marzeń. Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Stwórz życie, które kochasz. Ja nazywam się Julita Kołcio i jestem holistyczną hipnoterapeutką oraz coachem. Zapewne nieraz słyszałyście, kiedy chciałyście zamanifestować życie swoich marzeń lub czytałyście, jak zamanifestować życie swoich marzeń, że musicie odpuścić ten opór, prawda? Albo że musicie po prostu odpuścić, bo kiedy bardzo czegoś chcecie, pojawia się opór. Um, I nie do końca się z tym zgadzam. I powiem Wam dlaczego. Dlatego, że wiele osób nie wyjaśnia tak naprawdę, czym jest ten opór, by przyciągnąć to życie swoich marzeń. A więc myślę, że z czasem to zaczęło być takie uogólnione, że po prostu odpuść, ale ważne jest, byś zrozumiała, czym w ogóle jest ten opór i dlaczego dalej nie żyjesz życiem swoich marzeń. Jako hipnoterapeutka i osoba, która specjalizuje się w pracy z umysłem podświadomym, wiedząc, jak umysł podświadomy działa, jak nasz umysł działa, jak nasz mózg działa, ja wiem, co to tak naprawdę jest ten opór i przede wszystkim jak się go pozbyć i jak odpuścić. Więc załóżmy, że próbujesz zamanifestować dla siebie więcej pieniędzy. Chciałabyś zamanifestować dla siebie więcej pieniędzy, ale cały czas jest Ci pod górkę. Cały czas masz jakieś rachunki, cały czas oszczędności Ci uciekają, cały czas tracisz pracę albo niewystarczająco zarabiasz, cały czas brakuje Ci pieniędzy na rzeczy, które chciałabyś robić. Więc co musisz zrobić, by tak naprawdę przyciągnąć więcej pieniędzy? Odpuścić ten opór, który blokuje Cię przed tym, byś miała te pieniądze. Tak samo, jeżeli próbujesz przyciągnąć do siebie swojego wymarzonego partnera i mimo wszystko przyciągasz do siebie cały czas facetów, którzy są beznadziejni, którzy Cię ghostują, którzy nie odzwaniają, którzy um, nie są consistent e, i um, albo masz z nimi taki roller coaster. I tak samo jest w każdej innej dziedzinie Twojego życia, którą próbujesz zamanifestować, a jednak z jakiegoś powodu przyciągasz coś przeciwnego. Ja sama zauważyłam i zresztą e, dzięki hipnozie ostatnio odkryłam, że sama miałam opór przed tym, by przyciągnąć do siebie partnera i zacząć rodzinę. E, nie będę wgłębiała się w tym video mm, głębiej. Myślę, że to jest video, które powinnam zrobić całkowicie osobno. E, aczkolwiek sama nie zdawałam sobie sprawy, Że mam taki opór, bo to było bardzo, bardzo głęboko na poziomie podświadomym. Dlatego ja zawsze Wam powtarzam, ta praca nigdy się nie kończy. To, że ja pracuję z umysłem podświadomym, nie znaczy, że ja jestem nagle wyleczona i ja już nie mam żadnych traum, żadnych blokad, żadnego oporu. Każdy nowy level w moim życiu napotka prawdopodobnie nowy opór. Aczkolwiek wiem, że wszystko, czego pragnę, mogę sobie zamanifestować, bo wiem, jak programować swój umysł i wiem też, jak odkrywać te opory, ten opór, który jest na poziomie podświadomym, a, i jak go around it. A więc wracając do tematu, czym tak naprawdę jest ten opór? Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, ale ten opór, który masz, który cię blokuje przed tym, byś zamanifestowała swoje życie, jest tak naprawdę tylko i wyłącznie twoim gadzim mózgiem, także twoją podświadomością, które próbują cię trzymać w tym samym miejscu. Dlaczego w tym samym miejscu? Dlatego, że to samo miejsce, w którym jesteś teraz, jest już znajome dla twojego mózgu, dla twojego umysłu podświadomego. Więc twój mózg i podświadomość próbują cię trzymać w tym, co znają. Nawet jeśli znane jest toksyczne, to nic czego nie zmienia, ponieważ nawet jeżeli jesteś z partnerem, który w jakiś sposób nadużywa przemocy, mimo wszystko twój mózg i podświadomość wie, jak sobie z tym poradzić. Do tego pamiętajcie, że podświadomość nie odróżnia różnicy między tym, co jest dobre, a tym, co złe. Podświadomość kocha to, co jest znajome, nawet jeśli znajome jest toksyczne. Co to oznacza w takim razie? Że cokolwiek, co jest nowe, jest zagrożeniem w perspektywie twojej, um, twojego mózgu i twojego umysłu podświadomego. Więc kiedy próbujesz zamanifestować coś kompletnie nowego, coś, co w ogóle jest kompletnie nieznane dla twojego mózgu i podświadomości, co robi twój gadzi mózg i co robi twoja podświadomość? Blokują cię przed tym. Zaczynają stawiać opór. Jak ten opór może wyglądać? To może być autosabotaż, to mogą być negatywne myśli, to mogą być takie symptomy jak jestem chora. Czasem nawet, bardzo często zdarza się, gdy pracuję z klientami, nagle coś się dzieje w ich życiu, że nie mogą kontynuować programu. I to zawsze się dzieje praktycznie w połowie programu, prawda? Albo zaczynają saboto- sabotażować w inny sposób, ponieważ mózg i umysł podświadomy robią wszystko, by trzymać Cię właśnie w tym, co jest znajome. Zmiana nawet na lepsze oznacza zagrożenie.
A więc jak sprawić, że nasz umysł podświadomy i mózg nie stawia tego oporu i odpuszcza? Musisz poczuć się bezpiecznie w nowej rzeczywistości, którą próbujesz zamanifestować. Musisz poczuć się bezpiecznie z tym, co próbujesz zamanifestować. Jak możesz poczuć się bezpiecznie z tym, co chcesz zamanifestować? Oswoić się i przyzwyczaić do tego Twój umysł podświadomy i mózg. Jak możesz się przyzwyczaić i oswoić swój umysł podświadomy i mózg? No właśnie przez takie narzędzia jak E F T, afirmacje, wizualizacje, hipnoza. Bo co to robi? Zaczynasz powtarzać sobie cały czas, więc do tej pory, do, do tego miejsca, w którym jesteś teraz, bo po obejrzeniu tego video nie będziesz już w tym samym miejscu, jak zaczniesz używać te narzędzia. Więc do tego miejsca, w którym jesteś teraz, zaprowadziły Cię jakieś myśli i przekonania i programy, które masz na poziomie podświadomym. A więc w momencie, w którym Ty zmieniasz te przekonania, programy, myśli, Ty zaczynasz znajdować się w całkowicie innym miejscu. Dlatego zmiana swojego życia, manifestowanie życia, które, e, którego pragniesz, które kochasz, zaczyna się od zmiany swoich myśli. I nie dlatego, że zmieniasz swoje myśli i wtedy przyciągasz do siebie, e, magię i tak dalej. I, I mean, don't get me wrong. Ja wierzę w magię, e, zresztą widzę na każdym kroku, jak ta magia się dzieje, jak się robią te synchronicities, te przypadki takie, e, meaningful. Strasznie mi się brakuje słów, sorry. W każdym razie nie chodzi o to, żeby myśleć pozytywnie po to, żeby do siebie coś przyciągnąć. Ty myślisz pozytywnie, innymi słowy, kreujesz afirmacje, które są w zgodzie z rzeczywistością, życiem, które chcesz zamanifestować, po to, żeby twój mózg i twoja podświadomość oswoiły się z tym. Więc jeżeli do tej pory cały czas mówiłaś, jestem spłukana, nie mam pieniędzy, stresują mnie rachunki, nie zasługuję na bogactwo, um, ludzie bogaci są źli i tego typu rzeczy, to to było znajome dla Twojego umysłu podświadomego i mózgu, dlatego Twój mózg na autopilocie prowadził Cię do wszystkiego, co jest zgodne z Twoimi przekonaniami. Ponieważ zadaniem naszych przekonań jest to, byś um, czuła się bezpiecznie, byś była bezpieczna, prawda? Nasze przekonania dają nam poczucie bezpieczeństwa. Tak samo jeżeli chodzi o związki. Jeżeli Twoje przekonania są na przykład wszyscy faceci to dupki, wszyscy faceci zdradzają, wszyscy faceci um, chcą tylko jednego, wszyscy faceci, um, chyba powiedziałam już, zdradzają.
W każdym razie nie możemy ufać facetom. Um, faceci to zło, faceci są tylko dobrzy na jedną rzecz. Jeżeli to są też Twoje negatywne przekonania, to także Twoja podświadomość i mózg prowadzi Ci na autopilocie do takich partnerów, którzy są w zgodzie z Twoimi przekonaniami. Tak samo, jeżeli Twoje przekonanie i myśli o sobie są także negatywne, na przykład jestem brzydka, jestem gruba, jestem niewystarczająco dobra, jestem niewystarczająco ładna, jestem niewystarczająco wykształcona, jestem niewystarczająca, cokolwiek jeszcze sobie mówisz, także Twój mózg na autopilocie prowadzi Cię do sytuacji, które to potwierdzą, po to, byś czuła się bezpiecznie. Oczywiście na poziomie świadomym to nie ma sensu, ale na podświadomym to ma sens i tak to działa. Oczywiście na poziomie świadomym mówisz sobie, dlaczego chciałabym być biedna, dlaczego chciałabym być singielką, dlaczego chciałabym mieć grube ciało. To jest oczywiste, że ja chcę bogactwa, że chcę miłości, że chcę być szczuplejsza. Ale na poziomie podświadomym ty czujesz się bezpiecznie w tym środowisku, które dla siebie kreujesz. Słuchajcie, ja wiem, że wy to znacie i też znacie takie osoby, które uwielbiają narzekać albo stresują się na zapas. I kiedy pytasz ich, dlaczego się stresują albo dlaczego są tacy negatywni, to mówią, wolę się pozytywnie zaskoczyć niż rozczarować. Tylko prawda jest taka, że ty programujesz się na negatywne i to negatywne staje się znajome. I ludzie nawet nie zdają sobie sprawy, jak dużo narzekają, bo robią to na autopilocie. Mało tego, ludzie nawet nie zdają sobie sprawy, jak oni komfortowo się czują w tym cierpieniu, w tej misery, w tym narzekaniu, w tych negatywnych rzeczach. Dlaczego? Dlatego, że to jest znajome i to jest bezpieczne i to jest przewi- przewidywalne. A więc przez takie narzędzia jak hipnoza, afirmacje, E F T, um, wizualizację, pisanie w dzienniku, ty zaczynasz się oswajać i programować na tą wersję ciebie. Więc czym dłużej to robisz i czym częściej to robisz, twój mózg zaczyna myśleć, wow, chyba tak jest. Bo twój mózg zaczyna częściej słyszeć, że na przykład jesteś piękna i mądra i zasługujesz na sukces, niż to, że jesteś brzydka, gruba i nie zasługujesz na sukces. Więc pamiętaj, że cokolwiek sobie mówisz, prędzej czy później zacznie zaprogramować się i ukazywać w twojej przyszłości i w twojej rzeczywistości. Więc jeżeli chcesz zamanifestować życie swoich marzeń, I tutaj możesz tutaj sobie um, także obejrzeć moją hipnozę na moim kanale. Hipnoza na to, jak stworzyć życie, które kochasz, hipnoza na życie, które kochasz. Um, dlatego, że w tej hipnozie ja pomagam Ci się połączyć z tą przyszłą wersją Ciebie, która ma wszystko to, o czym zawsze marzyłaś. Mało tego, pomagam Ci odkryć, jakie nawyki i rutynę ma ta wersja Ciebie, która ma życie, które kochasz. Bo na tym to właśnie polega. Ty musisz stworzyć życie, które kochasz na podstawie budowania nawyków i pojawiania się codziennie jako ta um, ty Twoich marzeń. Czyli zaczynasz kreować nawyki, które ona ma, zaczynasz podejmować decyzje, które ona by podjęła, zaczynasz otaczać się ludźmi, którymi ona by się otaczała, zaczynasz chodzić w miejsca, w które by chodziła wymarzona wersja ciebie. W ten sposób zaczynasz oswajać siebie, swój umysł podświadomy i mózg z tą nową wersją ciebie, z tą nową rzeczywistością. Więc jeżeli chcesz odpuścić opór i tą blokadę, która cię blokuje przed zamanifestowaniem swoich marzeń, tak naprawdę zamiast skupiać się, o, odpuszczam, okej, okay, odpuszczam i teraz to do siebie przyciągnę, tak naprawdę musisz zacząć oswajać swój umysł podświadomy z tą wizją siebie przez te narzędzia, które już wspomniałam, i dzięki temu two-, twój mózg i twoja podświadomość same odpuszczą opór. Ponieważ jedyny powód, dla którego ten opór jest, to jest dlatego, że to jest nieznane, to jest przerażające, to jest niebezpieczne. Ale w momencie, w którym ty zaczynasz żyć życiem swoich marzeń, i ja wiem, na pewno nie od razu jesteś w stanie zrobić połowę, może nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych rzeczy, które by robiła um, wymarzona wersja ciebie, ale zaczynasz oswajać się i robić rzeczy, które dają ci to poczucie i uczucie, które byś czuła jako ta wymarzona wersja siebie. Zaczynasz wizualizować, powoduje, że czujesz się pewniejsza siebie, że twoja, mm, że twój wewnętrzny spokój wzrasta, że um, twoja samoocena wzrasta. I tak samo jest ze wszystkim innym w twoim życiu. Cokolwiek chcesz zamanifestować i odczuwasz blokadę lub opór, zacznij się oswajać z tą wersją ciebie, która już to ma. Zacznij ją wizualiz- wizualizować i zobacz, jaka jest ta wersja ciebie, co ona ma, co robi, jakie ma nawyki i możesz do tego użyć właśnie tej mojej hipnozy na kanale, hmm, hipnoza na życie, które kochasz, i wtedy powolutku, to nie musi być jakieś drastyczne, powolutku zaczynasz wprowadzać te nawyki.
I powoli na autopilocie, o, oczywiście u niektórych to się wydarza z dnia na dzień, u niektórych to zajmie miesiąc, u niektórych to zajmie dziesięć lat, ale powolutku na autopilocie Twój mózg i podświadomość zaczną Cię prowadzić do tej wymarzonej wersji siebie i do tego życia, które manifestujesz i które kochasz. Więc jeszcze raz, ten opór, który odczuwasz, jest tak naprawdę z tego powodu, że Twoje podświadome przekonania nie są w zgodzie z tym życiem, które potrzebujesz, które chcesz zamanifestować. Twoja podświadomość nie jest zaznana z tym życiem, którego pragniesz. Twój mózg nie czuje się bezpiecznie z tym życiem, którego pragniesz. Więc za wszelką cenę próbują stawiać opór, by Cię chronić przed tym, co jest nieznane i niebezpieczne. Mam nadzieję, że dzięki temu video zrozumiałaś troszeczkę więcej, zrozumiałaś, że tak naprawdę nie musisz odpuszczać, tylko po prostu musisz się oswajać z tą wersją Ciebie i życiem, którego pragniesz. Musisz sprawiać, że to zaczyna stać się znajome poprzez wprowadzanie nowych nawyków, może nowych hobby, poprzez otaczanie się ludźmi, którzy odzwierciedlają tą rzeczywistość i świat, którego pragniesz, poprzez dystansowanie się od ludzi, którzy mówią Ci, że to nie jest um, możliwe lub e, to w ogóle dla nich jest jakieś obce, a także oczywiście poprzez stosowanie tych narzędzi, które wspomniałam. A jeżeli czujesz, że naprawdę odczuwasz nawet opór poprzez, przed wprowadzaniem tych nawyków, odczuwasz opór przed w ogóle wyobrażeniem sobie tego życia Twoich marzeń lub nawet robienia tych wizualizacji sama, to zapraszam Cię do mnie na hipnozę i razem wgłębimy się w te blokady, ponieważ pamiętaj, na poziomie podświadomym, czyli na poziomie, na którym ja pracuję z Tobą podczas hipnozy, kiedy wprowadzam Cię na teta fale mózgowe i w mózgu zaczyna zachodzić ta neuroplastyczność, ja jestem w stanie wykreować te nowe połączenia neuronowe, które są odpowiedzialne za to, jak myślisz, za to, jak postrzegasz świat, za to, jakie decyzje podejmujesz, za to, jak się czujesz. A wszystko to, co właśnie wspomniałam, ma wpływ na Twoją energię, ma wpływ na to, jak szybko zamanifestujesz to życie swoich marzeń. Dlatego niektóre z moich klientek potrafią zamanifestować życie swoich marzeń um, dosłownie z dnia na dzień, od razu kilka dni po hipnozie, a niektórym zajmuje to więcej czasu, ponieważ ten opór jest troszeczkę większy, bo na przykład są w złym środowisku w pracy, bo na przykład są z, mają mm, toksycznego partnera w domu i nie są w stanie się wyprowadzić, bo może mają toksycznych znajomych, może toksyczną rodzinę. Więc naturalnie takim osobom będzie zawsze troszeczkę ciężej mm, e, zmienić tą rzeczywistość, e, ale to nie znaczy, że to się nie wydarzy. To po prostu znaczy, że musisz wykonać więcej pracy i robić to trochę dłużej, Dopóki to, co czujesz w środku, nie przezwycięża tego, co jest na zewnątrz ciebie. Ale oczywiście dystansowanie się od takiego środowiska i takich osób pomoże i przyspieszy Twój proces. Ale jeżeli nie możesz tego zrobić, to też jest okej. Byłam w takiej sytuacji, gdzie e, nie byłam w stanie zmienić pracy czy związku, e, ale co robiłam? Manifestowałam bardzo dużo, wizualizowałam, robiłam hipnozy, pisałam w dzienniku, opisywałam to życie, które marzę, e, o którym marzę, um, i to życie, które kocham. E, I mogę teraz powiedzieć z ręką na sercu, że mam to życie, mimo tego, że byłam w kompletnie innym miejscu, daleka od tego, a wszystko wydarzyło się tak dosyć szybko. E, I kiedy mówię szybko, patrząc wstecz, zawsze, wiecie, nam się wydaje, że coś szybko się wydarzyło, że czas szybko leci. No ale w tamtym momencie e, czułam, jakby to trwało całą wieczność. Więc e, kochani, kochane, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Jeżeli to video Ci się podobało, lajkuj, komentuj, subskrybuj, daj znać w komentarzach, jeżeli masz jakiekolwiek pytania i do zobaczenia wkrótce.